Fundacja Duży Format. Wydawnictwo, głównie wydawnictwo. Mam 2 minuty, więc postaram się nie zagadać. Tutaj pojawi się kilka nazwisk. Te nazwiska pojawiają się. Po pierwsze, wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że mam straszliwy kłopot z imionami, z nazwiskami. Trochę mi się to miesza, ale uwielbiam swoich autorów. To są pewnego rodzaju przyjaźnie na ogół. Bywa tak, że na przykład Jacka Hochenzę wydaliśmy już 4 razy i chcemy jeszcze. Bywają to krótkie, przelotne romanse. Wtedy wydajemy tylko raz. Czasami są to burzliwe, ale o tym nie będziemy mówili teraz. Co jest ważne? Ważne jest to, że ludzie piszą poezję. Ważne jest to, że są też tacy ludzie, którzy chcą wydawać tę poezję. Ważne jest to, że są ludzie, którzy chcą wspierać tego rodzaju działania. Tutaj trzeba wspomnieć o Kontrze24.pl i Irku Jagielle i całej ekipie firmy Kontra24.pl. Byłoby fantastycznie, jakby książki czytali nie tylko poeci. Byłoby fantastycznie, gdyby książki kupowali. Ważne jest to, że są tacy wariaci i właśnie ci na Śląsku, i trzymam kciuki Basiu i Jacku za was i za wszystkich. Wariaci, którzy chcą, żeby ludzie piszący, czytający i lubiący poezję spotykali się i nawet w tak zwanych trudnych czasach znajdują rozwiązania. Mam nadzieję, że poezja nie przeje się. Ten rok wbrew pozorom zapowiada się niesamowicie. Trzymam kciuki za wszystkich poetów i wszystkie osoby związane z poezją. Trzymam kciuki za konkurencję. Trzymam kciuki za nas i wydajemy dalej. Wydajemy i zgłaszajcie się do nas. Pozdrawiam serdecznie. Rafał Czachorowski, Fundacja Duży Format. Słyszeliście tego kota?